Witam wszystkie baranki w październikowych numeroskopach. Żeby nie tracić dzisiaj czasu na wstęp, powiem go na tasowaniu kart, które właśnie widzicie. Jeśli już się znamy, to zapraszam do przewinięcia na czytanie. Czasówkę widać na ekranie. Dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, szybko przedstawię karty i rozkłady. Używam talii mojego projektu, która składa się z trzech części. Talii binarnej, czyli zero-jedynkowej, z której powstaje pierwszy rozkład, jaki daje nam główną wibrację miesiąca. Otrzymaną liczbę przetłumaczono na system dziesiętny. Na koniec czytamy z książki o liczbach anielskich Doreen Virtue. Następny rozkład jest stawiany z kart symbolicznych i numerologicznych z komentarzem na samym końcu kart anielskich. Nie wyciągam sama kart, wychodzą z talii same podczas tasowania. Czasami <laughs> zajmuje to dużo czasu, jednak jeśli jest tak, że nie chcą rozmawiać, to daję im spokój i sięgam po bardziej rozmowną talię. Na koniec proszę weźcie pod uwagę, iż nie każdy przekaz trafi do Was. Nie wszystko będzie rezonować w stu procentach, gdyż nie jest to czytanie indywidualne. Zawsze używajcie zarówno własnej intuicji, jak i rozwagi przy podchodzeniu do jakiegokolwiek rozkładu, także tych moich, gdyż tylko Wy ponosicie konsekwencje działań lub zaniechań, jakie podejmujecie w swoim życiu. Witam, kochane baranki, już tak oficjalnie w rozkładzie październikowym, już na czytaniu, nie na nagraniu. Więc co, od razu przejdźmy może do pierwszego rozkładu, z którego nam wyszło osiemset trzydzieści dwa, z czego wychodzi czwórka, jednak ta czwórka wychodzi z czternastki. Przepraszam, z trzynastki. Och, już jest wieczór i mi się wszystko plącze. I to jest niestety um, wibracja karmiczna pracy. Nikt nie chce czegoś takiego słyszeć, jednak niestety trzynastkę mamy, nie dość, że tutaj nam wyszła z tej trzynastki ta czwórka, to jeszcze mamy tutaj trzynastkę i odwróconą trzynastkę, trzydzieści jeden. Ogólnie o czym mówi nam wibracja cztery? Jest to um, z jednej strony wibracja um, pracy. Pracy, do której chodzimy.
pracy, którą wykonujemy codziennie. Może się nam wydawać troszeczkę uciążliwa, ale to jest sposób, w jaki zarabiamy pieniądze, to jest sposób, w jaki kształtujemy podstawy naszego życia. Oczywiście u niektórych um, ta um, czwórka niekoniecznie jest pracą zawodową. Jest to, um, u niektórych oznacza to po prostu fundamenty życia, um, w szczególnych przypadkach fundamentu domu fizyczne. Więc wszystko zależy, jak Wasza sytuacja wygląda w tym momencie, ponieważ to jest czytanie ogólne dla wszystkich osób, które mnie <laughs> widzą, które mnie słuchają i oglądają. I u każdego z Was troszeczkę to inaczej wygląda i inaczej to będzie um, się odnosiło. Więc przejdźmy, co widzimy na początku, co widzimy um, w sytuacji obecnej. Powiedziałabym, że um, mimo iż jest to um, rozkład o, o fundamentach, o pracy, um, mam wrażenie, że um, na łonie rodziny lub uczuciowym, um, związkowym blisko, więc um, jest bardzo możliwe, iż chodzi tutaj o sytuację, gdzie albo jest biznes rodzinny, albo rodzina stanowi o fundamentach waszego życia, czyli nie jesteście do końca samodzielni w tym przypadku. Lub nie do końca macie wpływ na swoją własną sytuację. I tutaj wygląda jakby, roz, jakbyście rozpoczęli dość niedawno, może nawet teraz rozpoczynacie lub jesteście już no prawie, że robicie ten pierwszy krok, rozpoczynacie coś nowego. Jednak czujecie opór. Wszystko jest w porządku, pomysł wasz jest um, dopracowany, ale nie czujecie, jakby po prostu była ściana, nie, nie ma energii to, co robicie. To przedsięwzięcie, ten pomysł, um, tak jakby był po prostu. Był i nie porusza się do, do przodu tak, jakbyście chcieli. Być może on się po prostu tli, ale a wy macie plany lub wizję na to, żeby to po prostu buchało, buchało ogniem. Jednak jest tu jakaś blokada, po prostu ściana w pewnym sensie.
Um, co tutaj karty e, polecają? I powiem szczerze, jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, żeby w jednym, tak mi się przynajmniej wydaje, żeby w jednym rozkładzie wszystkie strzałki wyszły. Ale o tym za chwilę. E, tutaj co nam um, karty mówią? Dobrze, ale jeszcze tutaj może wrócę do tej czternastki i do jeszcze do tego rządku. E, czujecie blokadę, ale dlaczego czujecie blokadę? Ponieważ macie tutaj karmiczną wibrację, um, która jest e, wibracją karmy wolności. To jest znowu taka karmiczna, e, karmiczna cyferka, można powiedzieć. I to jest prawdopodobnie powód, dla którego ta ściana jest. I te ograniczenia będą ze strony rodziny, e, ponieważ z jakiegoś powodu nie jesteście samodzielni um, i zależycie od kogoś. Jeśli chodzi o podjęcie tego nowego przedsięwzięcia, um, tego nowego planu. I będzie ta ściana, będzie ta ściana, bo to jest u Was kar- karma. <laughs> Niestety. Dobrze, ale idziemy dalej, ponieważ nie jest aż tak nieciekawie, <laughs> żeby trzeba było już wyłączać. Um, co tutaj jest zalecane działanie? To znaczy zalecane działanie. Działanie, które przyniesie Wam najlepsze efekty, ale efekty dla Waszej duszy, <laughs> dla Waszego życia, dla Waszego planu życiowego. Niektórym mogą się te efekty nie do końca podobać, ponieważ nie jest tak, jak sobie wymarzyli. Tak sobie ego wymarzyło, zaplanowało coś i nie do końca niektóre osoby biorą pod uwagę plany te z góry, te boskie plany. Co tutaj widzimy? Widzimy kartę, która jest tak wieloznaczna, że wszystko zależy od, od układu i od tego, co ja czuję tak naprawdę. Więc ja tutaj czuję, iż jesteście na rozdrożu i które to rozdroże jest w ogóle powtórzone tutaj w tym układzie. Jak się przyjrzycie, jakby tak te strzałki spotkać, to wyjdzie dosłownie ten sam X. Czyli to nawet nie jest rozdroże. Mam wrażenie, że rozwiązanie tej sytuacji, rozwiązanie tej, tej blokady, to by ten pomysł, to przedsięwzięcie poszło do przodu, stawia Was w sytuacji pomiędzy młotem a kowadłem dosłownie. Jesteście pod wpływem takich samych sił, które z taką samą mocą na Was um, działają. Jedna jest siłą, która um, pcha was naprzód w nieznane, a druga siła jest ta, która um, jakby cały czas łączy was z przeszłością, cały czas łączy was z tym, co było. E, Ja tutaj widzę um, zakończenie, zakończenie spraw, które już um, się od jakiegoś czasu ciągną. Takie przeznaczone um, zakończenie. Nie odcięcie, nie odjęcie, nie rezygnacja, tylko po prostu takie oficjalne zakończenie, doprowadzenie do końca. E, bardzo możliwe jest, iż to oznacza, um, że musicie jeszcze trochę poczekać, ponieważ to jest um, październik. Jednak tutaj rozkład mi pokazuje, że to się będzie ciągło jeszcze poza październik, ponieważ um, dopóki nie dokończycie tego, co was łączy z przeszłością, nie będziecie w stanie pójść w nieznane. Nie będziecie w stanie jakby zrobić tego kroku naprzód. Pytanie, czy, które musicie sobie sami zadać oczywiście, czy aby na pewno um, ten krok w nieznane jest tym właściwym na chwilę obecną. Dlaczego tak mówię? Ponieważ rozpoczęcie, um, tutaj jest już efekt i już tylko wspomnę, że karty już tutaj zupełnie nie chciały wy, wy, wypadać na tłumaczeniu, czyli tutaj w zasadzie jest ściana znowu. Ściana jest przy rozpoczęciu nowego, nowego projektu, przy rozpoczynaniu czegoś. Może, może nie tyle ściana, ale um, mam wrażenie, że to nowe, co sobie um, teraz um, rozpoczynacie, um, to może być tak naprawdę jeszcze na etapie takiego planowania, ale takiego już na przykład zapisywania już dokładnej, e, nie wiem, coś jak kupienie domeny w internecie, ale jeszcze nie robienie strony, ale już robienie tych pierwszych kroków. Problem jest w tym, iż to nowe, co rozpoczynacie, nawet nie o to chodzi, że jest owiane tajemnicą, ale bo w pewnym sensie jest. To jest pomysł, który kiełku, może nie kiełkuje, ale to jest dopiero pomysł, który ma tak naprawdę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt szans udania się, e, sukcesu. I um, mo, jest duże prawdopodobieństwo, że doprowadzi Was do um, sytuacji, w której um, która będzie dla Was wielką życiową lekcją. Z jednej strony odbębnienie takiej lekcji teraz jest dobre, ponieważ jak już raz się czymś zajmiecie, to um, macie to już odpracowane i, i macie to z głowy. Jednak y, jest to dla Was tak niespodziewane, że tak naprawdę nie jesteście w stanie się do tego przygotować. Lekcje karmiczne, ponieważ to, to tutaj wygląda na lekcję karmiczną związaną właśnie z tym nowym pomysłem. Lekcje karmiczne są um, dosyć specyficzne, um, ponieważ nie możemy się do nich przygotować, nawet nie wiemy, że one się staną. U, czasami w tarocie czy w różnych kartach wychodzi tajemnica, że karty nie powiedzą. Próbuje się potem, niektórzy próbują to dopowiadać, co będzie, ale tak naprawdę, jeżeli mamy o czymś nie wiedzieć, to nie dowiemy się tego. Jeżeli mamy przejść jakąś chorobę, to niestety tak to do nas przyjdzie, że no, jak grom z jasnego nieba. I czasami są takie sytuacje, które właśnie jak ten grom muszą do nas przyjść i y, przychodzi to tak niespodziewanie dlatego, iż tak naprawdę my się do tej bitwy, <laughs> można to tak nazwać, przygotowujemy całe życie. Czy dany, przez dany cały etap w życiu. Przygotowujemy się do tego. I to, jak sobie poradzimy, rzutuje już na dalszy, dalsze nasze życie, dalszy etap. Jednak um, dlatego nie jestem w stanie powiedzieć, jaki efekt waszych y, poczynań dokładnie będzie. Tylko mówię, co widzę tutaj w rozkładzie. Um, by pójść do przodu, by blokadę z, jakby usunąć, musicie zakończyć to, co stare. Może się to trochę ciągnąć. Jednak, to, to, to robię taki mały e, od nowa, e, powtarzam, czy mi nic nie unikło. E, co musimy zakończyć? Związki finansowe. Coś e, z jednej strony finansowego, z drugiej strony związanego z edukacją, e, poszukiwaniami duchowymi, ale to jest też właśnie z, z, w centrum całego układu jest edukacja szeroko podję- pojęta, ale też to są poszukiwania duchowe, to są nasze lekcje duchowe w tym, w tym naszym życiu tutaj.
I z tego, co tutaj widzę, to jest tak jakby zakończenie, um, zakończenie obecnej sytuacji, która was blokuje, tej blokady, wyjście z tej, um, z tej blokady e, wolności, robienia tego, co my sobie zaplanujemy, to wymaga zakończenia obecnych, um, obecnych um, sytuacji, obecnych więzi. Bardzo możliwe zakończenie edukacji ogólnie. Jednak droga naprzód niekoniecznie prowadzi nas w lepsze miejsce niż to, gdzie jesteśmy obecnie i ta droga, na której jesteśmy obecnie. Więc um, z mojego punktu widzenia ten układ jest raczej um, taką poradą, by dokładnie jeszcze sobie wszystko przemyśleć, zastanowić się, przeanalizować i być może um, być może um, dokonać jakichś małych zmian, ponieważ um, mając blokadę na wolności tego, co my chcemy, naszego planowania, na wolności naszego ego, jest zawsze, nam się wydaje, że to jest jako karma, że to jest nasza jakby blokada, ale to jest zawsze ku naszemu dobru, bo to zawsze ma nas do nauczenia um, pracy, która, um, znaczy to jest akurat wolności, która jakby nie jest kosztem innych. Końcem całego układu, czyli um, jest jakby powtórzenie głównej wibracji z miesiąca, jest znowu trzynastka, karma pracy. Znowu, żeby nie, nie odbywało się zarabianie pieniędzy kosztem innych. Żeby nasze jakby przychody, nasze, um, nasza sytuacja materialna nigdy nie, e, nie odbywała się kosztem innych, a możemy mieć taką, um, możemy być postawieni w takim wyborze i powiem tak, dla jednych e, karma pracy jest odpracowaniem, to znaczy czasami pracuje się, znaczy ktoś czerpie korzyści z naszej pracy, a dla niektórych karma pracy jest tym wyborem, tym wyborem, który mamy pomiędzy e, jakby e, pracą uczciwą, a, korzy- a, korzy- a czerpaniem korzyści z czyjejś pracy. Więc tutaj e, też musicie to jakby odnieść do, do swojego życia.
Wróćmy tutaj do rozkładu <laughs> głównego i tutaj niestety zaczęłam przepisywać dziewiętnaście jak automat, ale przeliczenia się zgadzają. Co z tego wychodzi? Um, nasz problem głównie jest problemem naszego ego. Tutaj jest, to jest problem związany z tym, czego my chcemy, um, jakie mamy wizje na temat, jak my chcemy pracować, um, jakie są nasze stosunki rodzinne, jak, um, jakie jest nasze miejsce w pracy i w rodzinie. I prawdopodobnie ta blokada jeszcze na chwilę obecną nie jest jeszcze taką zupełnie fizyczną, to jest raczej, e, mam wrażenie, że odczuwacie tą blokadę bardziej u siebie w głowie, niż jest to taka typowa ściana jak tutaj. To jest jeszcze takie um, jakby wstrzymanie się, ale to nie jest nic takiego um, jeszcze definitywnego. M- możecie to obejść i wypracujecie nad obejściem tego. Jednak um, cały rozkład, mimo iż jest czwórką, czyli jest rozkładem o pracy, o fundamentach, rozbija się o rodzinę, o wasze związki uczuciowo-rodzinne. Gdyż zarówno w tym, co podejmujecie, jest jakby sercem tego problemu, problemu jakby um, głównym czynnikiem w waszych decyzjach, jakie podejmujecie, jest rodzina i głównym jakby efektem, na którym się odbiją wasze działanie, jest też wasza rodzina, wasze związki uczuciowe, co jest jeszcze um, podkreślone tym, iż z całego układu wychodzi szóstka, czyli znowu y, cały miesiąc, cokolwiek robicie y, przy waszej pracy zawodowej, przy myśleniu o tym, jak zarabiać pieniądze, y, może to jest organizowanie jakichś biznesów rodzinnych, takie jeszcze naprawdę e, leciutkie. E, cokolwiek to jest, ma skutek bezpośredni w waszej rodzinie i to wpływa na wasze własne, znowu wracamy do trójki, wpływa na wasze własne postrzeganie swojego miejsca w rodzinie. Swojego miejsca w rodzinie i e, tworzenia podstaw związku i tworzenia podstaw w waszej rodzinie. To się wszystko w waszym mm, układzie łączy. Dobrze, sprawdźmy teraz, co karty anielskie mają do dodania.
Dobrze. Tutaj mamy przekaz zwierzęta z Franciszkiem z Asyżu, który, dla którego każde zwierzę było bratem mniejszym. I to jest przekazem dla Was. Nie będę tłumaczyć, to jest skierowane na pewno um, bezpośrednio do Was. Nie jestem barankiem, więc nie wiem, jak to się odnosi do Waszego życia. Dobrze, teraz jaki tu mamy komentarz? Mhm. Dobra, mamy trzy. Tylko teraz musimy je wyciągnąć. Pierwsza była ta. Już robimy. I to. Dobra. Trzy tłumaczone będą z angielskiego. Dobra, to była na końcu, ta była na początku. Dobrze, szóstka Rafaela, czyli szóstka pucharów. Przytul się do swojego wewnętrznego dziecka. Nowi przyjaciele lub odnowione znajomości. Dzieci lub dzieciństwo. Koło fortuny. Nowe początki, koniec opóźnień, zmiana w kierunku, która oferuje szczęście. I król Michała, czyli król mieczy. Mądrość i obiektywność są ważne, ważne teraz. Zachowaj swoją integralność. Sytuacja, która wymaga szczerość, szczerej i otwartej komunikacji. Dobrze. Auć. Okej, dobra. Tutaj tylko może jeszcze, zazwyczaj nie komentuję, ale skomentuję akurat tą kartę. Jest to karta osobowa, która może oznaczać tutaj na samym początku. Um, ja odczytałam tą kartę jako rozpoczęcie um, nowego pomysłu, nowego przedsięwzięcia. Natomiast dla niektórych z Was w połączeniu tutaj z królem e, może oznaczać po prostu osobę w rodzinie, która jest Waszą blokadą i która Was blokuje i jest to raczej energia męska. A potem mówią, że nieprofesjonalnie czytam. <laughs> Dobra, teraz co te karty mają do powiedzenia?
Dobrze. Miejmy nadzieję, że coś mają do powiedzenia. Okej, dobra, coś jest. Mamy, co nam wypadło? Cesarzowa. Wysyp obfitości, powstawanie marzeń, opieka nad sobą lub innymi. Dobrze. Teraz na sam koniec przejdźmy do mojej ulubionej książki ostatnio i sprawdźmy, co to jest osiemset trzydzieści dwa. Zaufaj, że w niebo wstąpieni mistrzowie wspierają Cię we wszystkim. Dobrze, i tym przekazem kończę dzisiejszy rozkład na październik. Mam nadzieję, że bardziej rozjaśniam niż zaciemniam. Mm, przypomnę tylko, iż mam hmm, jesienne miłoskopy, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany związkami, to miłoskopy są i dla singli, i dla um, osób w związkach. E, bonusy październikowe będą na początku miesiąca, czyli takie jakby spojrzenie na miesiąc troszeczkę z innego, z innej perspektywy niż tutaj. I mam nadzieję, że jeszcze przed początkiem października, czyli jeszcze we wrześniu, zrobię rozkłady dla wibracji numerologicznych, takie jak te. Więc mam nadzieję, <laughs> że usłyszymy się jeszcze. Pozdrawiam serdecznie.